Yo, siemanko, witam się z wami i razem z tymi dwoma panami, Jensenem i Libutanem. No, powiem wam szczerze, mariaż Intela i Nvidii to nie jest byle co. Już wczoraj o tym zagajałem, ale tam kilka rzeczy nie wybrzmiało do końca. A mianowicie, to nie jest tak, że oni dokonują tego mariażu projektowo. Na zasadzie przychodzi Nvidia, wypisuje czek na 5 miliardów dolarów, Intel coś dla nich robi, oni coś robią dla Intela. To jest autentyczna inwestycja, czy też wykup części Intela przez Nvidia. No nie jest to duża część, bo za 5 miliardów to w tym momencie są w stanie kupić chyba około, nie wiem, 2% akcji, 3%, co nie jest małą ilością akcji. Czekajcie, 100 milionów, 100 miliardów dolarów, 100 chyba 30 jest teraz warty Intel, więc jakby był 100, to 5 to było 5%, dobra, to jest nawet 2%. Nieistotne, jest to jakaś część Intela. W takim razie, no, staje się Nvidia inwestorem Intela i na zasadzie takiego troszeczkę joint venture zaczynają współpracować, więc to nie jest projektowa rzecz. Co za tym idzie, jeżeli współpracują w ramach joint venture, rodzi się pytanie, co dalej z kartami graficznymi Intela? Jak to w ogóle będzie wpływać na rynek, zwłaszcza że Nvidia jest, tak jak już wczoraj mówiłem, potężnym monopolistą w tej kwestii i niestety albo niestety posiada większość rynku, raczej niestety, wolelibyśmy, żeby posiadała bliżej 50%. Tak czy inaczej, no najciekawsze jest pytanie, co dalej z kartami graficznymi Intela. I tutaj mam ciekawe newsa, a mianowicie PPE podało dalej informację, że no twierdzi The Moore Law is Dead, że to koniec arków od Intela. Tyle, że The Moore Law is Dead ma w ostatnich miesiącach mocną tendencję do pieprzenia strasznych głupot. W sensie jakby ziomkowi odbiło, znaczy nie wiem, czy mu odbiło, no może mu nie odbiło, ale ma się za takiego technostradamusa, a to ja jestem technostradamusem, ale ma się za takie guru, wiecie, to przeciekowe, bo większość źródeł na całym świecie cytuje właśnie jego, jeżeli chodzi o jakieś przecieki. W związku z tym to jest takie troszeczkę taka chęć zawsze dostarczania najciekawszych, najbardziej takich elektryzujących wiadomości jest pewnego rodzaju pokusą. To jest tak jak wśród tych influencerów, gdzie jak już coś im raz wyjdzie, w sensie odwalą jakąś głupotę, to będą potem analogicznie próbować odwalać coś podobnego, żeby znowu powtórzyć ten zasięg, który już raz udało im się powtórzyć na jakieś tam rzeczy. Czasami to nie jest głupota, czasami to jest fajna rzecz. No i próbują to w jakiś sposób powielać. Tak samo działa troszeczkę The Moore Law is Dead i dużo i z ostatnich jego przecieków się nie sprawdziło, pomimo tego, iż większość się sprawdza. No ja tutaj troszeczkę też nie jestem w pozycji do oceniania, bo działamy podobnie. Ja też wiele swoich teorii wysnuwam, natomiast ja podkreślam, że wiele moich teorii jest tylko i wyłącznie z Instytutu Danych z dupy, bo mam dane z rynku i jakieś przecieki, ale mówię, że są to jakieś moje przemyślenia. No, The Murlo is Dead często bardzo kieruje się jakimiś wewnętrznymi przeciekami z firm. Natomiast te wewnętrzne przecieki to też jest rzecz, która, no wiecie, no podejrzewam, że Jensen nie przychodzi i nie mówi, <laughs> wiesz, The Murlo is Dead, mamy takie info dla Ciebie, sprzedaj je tam. No, może też tak potencjalnie być, ale raczej nie. Więc jeżeli to jest od jakiegoś pracownika niższego szczebla, to na najwyższym szczeblu informacyjnym te rzeczy mogą się zmieniać. Na chwilę obecną Intel wydał komunikat, iż nie ma w planach żadnych zmian, jeżeli chodzi o karty graficzne. Nadal karty graficzne będą wdrażane. Po prostu w ramach współpracy z Nvidią pojawi się nowa roadmapa, nowa rodzina procesorów. Znaczy procesorów może nie nowa rodzina, ale SoC układów. O, tak bym to ujął. Te rozmowy między Intelem a Nvidią toczą się już ponoć od miesięcy, więc no, nie jest to jakaś świeża sprawa. Zresztą już jakieś miesiące temu mieliśmy też informację o testowaniu przez Nvidię procesu 18A przez Intela. W związku z tym, znaczy oferowanego przez Intela. W związku z tym nie zdziwiłbym się, gdyby Nvidia do tych konkretnych układów, które będą integrowane z procesorami Intela, do tych układów graficznych wykorzystała proces produkcyjny Intela w ramach takiego troszeczkę win-win situation, a mianowicie z jednej strony zawieramy umowę z Intelem, w której to oni wykorzystują nasze karty graficzne do układów SoC, a z drugiej strony testujemy też proces technologiczny, czyli co Intel jest w stanie zaoferować. No bo biorąc pod uwagę ten klimat polityczny w Stanach Zjednoczonych, no to Nvidia w jakiś tam sposób chciałaby też produkować w Stanach Zjednoczonych. Też wiecie, no mądry biznes nie opiera się na jednej nodze, a <laughs> Nvidia, jak zresztą pół świata, stoi na jednej nodze zwanej TSMC. No i wiecie, to zawsze jest jakieś ryzyko. Niby jest Samsung, do którego można byłoby coś tam zdywersyfikować, ale to nie jest ten poziom takiej, wiecie, dywersyfikacji, że coś tam produkujemy u Samsunga i w razie czego jesteśmy się w stanie przepiąć, tylko na zasadzie jest taka firma i ona może nam, ale wiecie, jakby się coś teraz wykrzaczyło, to przepięcie produkcji na Samsunga sprawia, że mamy co najmniej 5-letnie opóźnienie w wdrażaniu nowych technologii. No, ale to jest tylko taki przykład, więc zupełnie bym się nie zdziwił, jakby ten projekt Nvidia Intela zakładał też swego rodzaju testowanie możliwości produkcyjnych Intela jako Intel Fab, jako Intel Foundry. No więc Mam wrażenie, że to jest bardzo ciekawa tematyka, która może się rozwinąć w przyszłości do czegoś takiego właśnie większego, do testowania, do produkowania nawet przez Intela tych układów. To byłoby naprawdę już takie zagranie bardzo korzystne dla Intela. Zresztą ta informacja dla Intela była bardzo korzystna, bo akcje Intela wzrosły o 1/4, o 25% wystrzeliły do góry. Ja niestety jakiś czas temu byłem zmuszony sprzedać większość swoich akcji, więc nie zgarnąłem tego cudownego pitosu z tych akcji, ale kto kupił jakiś czas temu tanio, to dzisiaj mógł, powiedzmy, może nie drogo, ale na pewno drożej sprzedać. Zwłaszcza że pewnie za jakiś czas dojdzie do korekty i może nie stopnieje znowu do poziomu 20 dolarów, ale wydaje mi się, że do tych 28, 27 gdzieś stopnieje, po czym jeżeli gruchnie informacja, że Intel produkuje karty graficzne dla Nvidii, no to wtedy znowu mogą te akcje wystrzelić. Ale to są rzeczy gdzieś tam giełdowe, które też nie do końca często oddają obraz rzeczywistości. One są jakąś prognozą rzeczywistości, a bardziej prognozą oczekiwań inwestorów niż rzeczywistości, bo dla mnie kuriozum w ogóle są te wyceny, jak Intel jest wyceniany na 130 w tym momencie, 140 miliardów dolarów, gdzie biorąc pod uwagę wartość fizyczną wszystkich jego fabryk, ona jest wielokrotnie większa niż te 130 miliardów. Dla przykładu TSMC, budując tam kilka zespół fabryk w Stanach Zjednoczonych, który jest sporo mniejszy niż to, czym dysponuje Intel na terenie Stanów Zjednoczonych, plus do tego opracowanie procesu technologicznego wydaje 100 miliardów dolarów, czyli w teorii tyle, ile jest warty Intel. I czy w takim razie te fabryki będą większe, będą miały większą przepustowość, będzie ich więcej od fabryk Intela? No zdecydowanie nie. To też będzie tylko jakiś ułamek tego asetu, którym dysponuje Intel. W związku z tym no, te wyceny, jak widzicie, one są takie, powiedzmy, nie do końca oddające rzeczywistość, ale przybliżają ją najlepiej ze wszystkich współczynników, jakie mamy dostępne, tak? Więc to jest taki, jeżeli chcemy się na jakiś współczynnik przybliżenia rzeczywistości powołać, no to te wyceny giełdowe są najłatwiejszym takim indeksem odniesienia się do tego, jak jakiejś firmie idzie na rynku. Więc o karty Intela możemy być w tym momencie spokojni, przynajmniej na najbliższe 2 czy 3 generacje. Na pewno jeszcze Celestial wyjdzie, to jest bardziej niż pewne, że wyjdzie, bo te efekty współpracy Intela i Nvidii Podejrzewam, że no w tym roku na bank się nie pokażą. Jeżeli się pokażą w przyszłym roku, to moim zdaniem i tak będzie to już całkiem szybka premiera. Natomiast wydaje mi się, że najszybciej pokażą się wraz z generacją serii 6000, czyli początek 2027 roku i tam w ogóle rok 2027 to ewentualnie dopiero wtedy wydarzą się te działania wspólne Intela i Nvidii na szerszą skalę. Intel też zamierza wtedy zaprezentować swoje nowe procesory, które mają być obiecujące, Nvidia serię 6000, więc tam jest dużo takich rzeczy, gdzie można to wdrożyć, bo na chwilę obecną jest już ta generacja obecna in progress. Intel też za niedługo wdraża nowe swoje też procesory, więc nie ma tam czasu na jakąś taką integrację, pomimo tego, iż te rozmowy teoretycznie trwają od miesięcy. No i na sam koniec jeszcze można dorzucić, że karta graficzna Intela B770 jest już w przygotowaniu, dostanie 16 GB pamięci VRAM. W gruncie rzeczy jest to bardzo dobra decyzja, nie ma co pchać więcej do tej karty graficznej. 256-bitowa szyna danych, więc całkiem nieźle na tle konkurencji, która z tego co się orientuję głównie tam 192 bitami dysponuje. Pełny interfejs PCI Express 5.0 razy 16, więc nie ma czegoś takiego jak w B580 czy B570, że nie dość, że mamy 4.0, to jeszcze razy 8. No i ma się ta karta pojawić w czwartym kwartale tego roku. I teoretycznie, a nawet wydaje mi się, że praktycznie, to jest najciekawsza premiera tego roku. W sensie nic ciekawszego już nie dostaniemy względem nowego hardware'u. No a to może być naprawdę ciekawa rzecz. Bardziej bym się tej premiery spodziewał koniec listopada, gdzieś początek grudnia, podobnie jak debiutowała B580, więc jeszcze nie jest to na dniach, ale wydaje mi się, że no, zapowiedź może się wydarzyć już w październiku. Nie pamiętam, czy Intel jest takie wydarzenie Intela, Intel coś tam i tam często takie rzeczy były zapowiadane. Nie wiem, kiedy ono jest w tym roku, szczerze powiedziawszy. Natomiast wydaje mi się, że może się to wydarzyć już w październiku jako zapowiedź, a listopad jako sprzedaż. I to może być bardzo, bardzo ciekawa karta graficzna. Nie będę się tutaj na jej temat rozwodził z tego względu, że już o niej odcinki robiłem. Natomiast w skrócie, karta za około prawdopodobnie 1600-1700 zł, mocniejsza od 5060 Ti czy 9060 XT. Czyli de facto, jak dobrze pójdzie, nowy król tego entry-levelowego segmentu. Nie takiego budżetowego, ale średnio niskiego bym powiedział. Ciężko zresztą teraz te karty klasyfikować. Może napiszcie w komentarzu, jak wy klasyfikujecie kartę, ale wiecie, W oparciu o to, co jest na rynku, a nie w oparciu o to, że generalnie to kiedyś karty kosztowały tyle i w ogóle to powinno tak wyglądać. Chociaż w sumie możecie też tak napisać. Jak to według Was wygląda teraz? Który model należy do jakiego segmentu? Żeby było łatwo, to powiem Wam, że 5090 to dla mnie jest high-end, a 5050 to dla mnie jest budżet. I wszystko pomiędzy jakoś trzeba gdzieś ułożyć. Czy 5080 to jest wysoka średnia półka, czy niska wysoka półka, czy po prostu wysoka półka, ale wyżej niż wysoka półka jest high-end, którym jest 5090. W takim razie 5070 Ti gdzie się kształtuje? 5070 Ti w takim razie, czy to będzie średnia półka, czy średnio wysoka półka, czy niska wysoka półka? No bo 5070 jakoś tak też przyjmuję jako średnią półkę, nie? Czyli możemy na takiej osi czasu według mnie ustawić sobie 50-50, 50-70, 50-90. No i teraz po raz kolejny już wypełniać te dwie połówki tutaj, czyli 50-70, 50-80, 50-60 Ti, 50-60. No i oczywiście tu mamy graniczne 50-50. AMD łatwo do tego dopasujemy, bo wiemy, jaki odpowiednik AMD rywalizuje z jakim odpowiednikiem Intela. Wrzućcie takie swoje propozycje na ten temat. Z chęcią je poczytam, nie będę tutaj za dużo już sugerował, bo chciałbym się takiego świeżego waszego spojrzenia zobaczyć, a niekoniecznie tego, co ja wam zasugeruję. Plus oczywiście możecie też napisać, jak to według was wygląda, czy powinno wyglądać, czy według was 5070 to jest w ogóle budżetowy entry szrot level. Cokolwiek, co tam uważacie, szczerze to napiszcie, bo jestem mega ciekawy, jak wy to widzicie. No ja B770 pozycjonuję na taki średni, niski segment. No bo skoro średnim segmentem jest dla mnie 50-70, a ta karta będzie od niej słabsza, to będzie to średni, niski segment albo średnio-średni. No ja nie mogę, tu już się zaczyna wyższa filozofia, więc wrzućcie wasze filozoficzne przemyślenia na ten temat, bo jestem mega ciekawy, jak to wygląda. Dzięki wielkie za dzisiaj. Zachęcam, choć nie zmuszam, do zostawienia łapki w górę. Będzie mi bardzo miło, jak to zrobicie. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to też będzie mi bardzo miło, jak zostawicie subskrypcję. No i co? Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie, miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia jutro. Cześć!